Kochana, powiem Ci teraz coś, co zmieni Twoje życie. Wcale nie potrzebujesz zaproszenia na wesele, na event czy na wielkie wyjście, żeby się ubrać dobrze. Tak naprawdę wystarczy, że jesteś Ty, że wchodzisz do własnej kuchni, że spojrzysz w lustro, które jest u Ciebie w domu i chcesz się po prostu do siebie uśmiechnąć. Stylizacja nie jest tylko po to, że masz ładnie wyglądać. Ona ma sprawić, że to Ty się dobrze czujesz, że jesteś sama dla siebie ważna. Nawet wtedy, kiedy nikt nie patrzy. To jest taka forma dbania o samą siebie, jak zrobienie sobie herbaty w swoim ulubionym kubku albo pójście na spacer. To są takie rzeczy, które robisz nie dlatego, że musisz. To są takie rzeczy, które robisz, bo chcesz. Przede wszystkim chcesz się sama dobrze czuć. I nie, to nie jest żadna próżność. To jest szacunek dla samej siebie. Zadbana kobieta i dobrze ubrana kobieta, wystrojona kobieta, to wcale nie znaczy, że jest to kobieta próżna. To znaczy, że jesteś obecna, że jesteś gotowa na ten dzień, który nadszedł. Zapisz tę rolkę na później, jeśli czasem zapominasz, że ty też zasługujesz.